Chcesz rozmawiać?
Jedziesz.
Dobrze, podejdźmy tutaj do
E, fajni panowie.
Też się nagrywajcie tam.
busa.
A kto chce gadać?
Nagrywam już, nagrywam.
Nagrywajcie.
Do busa chodźcie. Podejdźmy tutaj do busa.
No.
Dokumenty przygotujcie do busa.
A mu...
Ale po co do busa? My nie chcemy w busie, proszę pana.
Po co? No nie chcemy, no.
Nie ma takiej potrzeby, nie?
Stoimy tu. Tu nas zatrzymaliście, tu stoimy.
Nie zatrzymaliśmy państwa, tylko podejmujemy interwencję.
Czyli zatrzymaliście, bo my chcieliśmy iść na kawę.
<laughs> No słuchamy panów. Co mają panowie nam do powiedzenia?
Co się stało? Dlaczego panowie nie stosują się do zaleceń?
Jakich?
E, zaleceń? A dlaczego...
Moment, moment, momencik.
Dla, dla, no.
Jakich?
Ale spokojnie, panowie.
Spokojnie.
No. My się stosujemy do Konstytucji
Momencik.
Poczekaj, jedna osoba, jedna
Czekamy.
Rzeczpospolitej Polskiej.
osoba niech
Moment.
Jedna osoba, jedna osoba.
rozmawia. Moment.
Niech pan dokończy, przepraszamy.
Na jedno będzie.
Niech pan mówi.
Do zaleceń Ministerstwa Zdrowia, noszenia, zakrywania ust i nosa w przestrzeni publicznej.
Jak są zalecenia, tak jak pan mówi, no to mamy wybór, bo tylko yy, nakaz może.
Dzień dobry panowie. Dokumenty tożsamości będą?
Dobra.
Zalecenie nie jest nakazem. A poza tym, jak pan mówi, to proszę przedstawić podstawę prawną tego.
Tutaj chyba możemy
Yy, tego.
No odnośnie nakazu zakrywania ust i
poczekać, aż kolega się wypowie.
Nie rozporządzenie.
nosa, tak?
A my tutaj jako grupa
Nie, moment, ja będę rozmawiał.
Rozporządzenia, tak? Pan, mówi pan o
Tak,
Momencik.
rozporządzeniu, tak?
dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego.
Tutaj kolega będzie mówił za nas.
Jaki artykuł dokładnie?
Artykuł dwudziesty siódmy, ustęp pierwszy, punkt drugi.
Może pan przytoczyć, o czym mówi?
Dokładnie.
Ja mam pana obowiązek poinformować.
Ale nie, ma pan obowiązek poinformować
Nie, ale musi mnie pan poinformować dokładnie.
Nie mam takiego obowiązku.
dokładnie, bo my nie znamy, nie znamy prawa tak jak pan, więc...
Ta, proszę pana, rozporządzenie jest niezgodne z...
Dobra, ale to nie ma...
Momencik, rozporządzenie jest niezgodne z ustawą, bo ustawa
Nie ma to znaczenia.
Panowie to wiedzą, no.
y, z piątego sierpnia,
Panowie, my egzekwujemy tylko prawo, tak?
No to jak egzekwujecie prawo, to co wy tu robicie?
momencik, ja powiem, pan mówi, no ale moment, no panowie, no jakaś kultura, nie? Jeden mówi, drugi odpowiada, a nie cały czas ktoś wrzuca i tak samo z jednej czy z drugiej.
Dokumenty tożsamości możemy... Panowie, dokumenty tożsamości możemy
Momencik.
Już, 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 już.
prosić?
Rozporządzenie jest niezgodne z ustawą, z, paragraf, z artykułem czterdzieści sześć b, paragraf cztery. Osoby tylko chore i podejrzane o zachorowanie mogą nosić, yy, możecie
Otóż to.
To piszę ja. Od pana mogę prosić dokumenty tożsamości?
nakazać nosić nam maski.
Dałem panu przed chwileczką.
My nie jesteśmy osobami chorymi.
A, przepraszam, od pana?
I nie jesteśmy osobami też podejrzanymi o zachorowanie, bo to też ustawa mówi jasno, że to jest tylko taka osoba, która miała styczność z osobą chorą. Więc no nie może być tak, że panowie na podstawie rozporządzenia, które jest tylko aktem uzupełniającym do ustawy i nie może być szersze i nie może być niezgodne z ustawą, próbujecie nakładać na nas jakieś mandaty.
Prosto.
One są niezgodne z prawem.
Od pana mogę dokument tożsamości mogę prosić?
Bronicie mafię legalną.
To są niezgodne z, z prawem. I mi jest szkoda was tak naprawdę, bo wy najmniej zarabiacie z tych wszystkich sanepidów, z tych wszystkich, yy, z tych wszystkich innych służb, bo wy tą robotę robicie tutaj w najgorszych warunkach.
Mogę od pana dokument prosić?
Sami widzicie, jakie warunki dzisiaj nawet mamy.
Zamiast wynieść komendanta głównego, to wy jeszcze go chronicie.
I poza tym my mamy w Polsce y, prawo, tak? Jest konstytucja, jest ustawa. Ja się powołuję na trzydziesty pierwszy artykuł konstytucji i proszę pana, nie może tak być, że co chwilę mnie y, chodzi policja i zaczepia tak naprawdę
Oczywiście, no. Ja to pana rozumiem.
Oczywiście.
To jest nękanie
i traci czas
Nielegalnie, nielegalnie, bo to
naprawdę. To jest nękanie.
tylko dlatego, że nie,
jest bezprawne i nielegalne.
To jest nękanie, zmuszanie.
prawo jest po prostu niezgodne.
Nie może być tak, że rozporządzenie dla was jest nadrzędne, bo panowie, wy jako osoby publiczne, znaczy jako funkcjonariusze publiczni, ślubowaliście, ja obywatel Rzeczypospolitej ślubuję wiernie służyć narodowi i,
Panowie...
Nie konstytucji.
i wiernie i momencik. I, i ślubowaliście to, że będziecie przestrzegać konstytucyjnego porządku prawnego. I nie może być tak, i tam jeszcze ślubowaliście, że pilnie będziecie strzec prawa. A prawo jest takie, że hierarchia prawna jest konstytucja, ustawa, rozporządzenie jako akt uzupełniający do ustawy.
Regulamin.
I nie może być tak, że nagle wy zapominacie o konstytucji, zapominacie o ustawie i tylko yy, powołujecie się na rozporządzenie, bo komendant główny kazał. Ale komendant główny ma wiedzieć, że panowie macie też ustawę o policji. I wy wszyscy wiecie, że jest pięćdziesiąty ósmy artykuł w tej ustawie, który mówi jasno, że jeżeli dostajecie polecenie łamania prawa, bo to jest łamanie prawa tak naprawdę, to macie odmówić. Nie, że wy sobie wybieracie, czy odmówicie, czy nie, tylko wy macie obowiązek odmówić takiego prawa, stosowania
Powinniście mieć swój rozum.
Otóż to.
takiego lewego prawa. Ale niestety, policja nie stoi na straży prawa, tylko stoi na straży tego, co powie komendant. A tak nie powinno być, bo tak działała kiedyś milicja.
czterystu sześćdziesięciu posłów.
A ja uważam, że mamy lepszą policję niż mieliśmy ją trzydzieści lat temu.
To macie też rodziny chyba swoje.
Mam kolegów w policji, z którymi razem studiowałem na służbach publicznych i nie może być tak, i też nam kibicują w tych starciach z wami, bo sami są tak samo obrażani, bo to jest obraza tak naprawdę dla was, bo wy jesteście, wiecie doskonale, jak to prawo wygląda, ale bez takich tekstów.
Oczywiście. Kopią was w dupę, a wy robicie to, to, to bo was kopią.
Po prostu jesteście wykorzystywani do takiej roboty.
No ale, ta, ale to jest do rzeczy.
A powinniście tak naprawdę szukać bandytów, złodziei i innych, a nie ludzi, którzy idą na kawę.
Ta, w masce, bez maski, nie?
Bez maski.
No, bez maski.
Ale nie ma prawa, które nam nakazuje noszenie maski, jeżeli jesteśmy osobami zdrowymi.
Panie Piotrze?
Tak, to ja. Chłopaki, my nie mamy żadnych pretensji do was, tylko mamy pretensje o to, że nie.
No mam, po części.
Ja mam pretensje tylko o to, że wy nękacie ludzi, na,
Po części.
I nie
czyli nas, naród,
Do
przestrzegacie prawa, tylko bronicie
a, a, a,
panów również.
bezprawia,
a
Panowie jako autonomiczne
tak?
pozwalacie na to, żeby ci bandyci dalej robili to wszystko bezprawnie.
jednostki macie znać i respektować rotę ślubowania.
Tylko to nas boli, nie? Bo, bo my walczymy tak samo o wasze dzieci, o wasze rodziny.
Kto ma nam pomóc, jak nie wy? Kto ma nam pomóc, jak nie wy?
No właśnie, wy, jesteś, wy jesteście od tego,
Chyba wy jesteście od
To
żeby nas
pilnowania prawa. Oni łamią
zaraz będzie...
chronić.
prawo, nic im nie robicie, a my, że jesteśmy bez maseczki,
czterystu, czterystu parę
Zaraz będzie jak w Australii.
to to w ogóle jest
dziesięciu ludzi
Co, będziecie nas tak katować, jak
bezprawie?
dyktuje trzydziestu paru milionom ludzi, jak mają postępować wbrew prawu.
australijska policja katuje ludzi? Tylko dlatego, że, że jakiś tam premier sobie kazał?
A wy chronicie właśnie te, tych ludzi, a nie chronicie nas tutaj dookoła.
Zastanówcie się trochę ludzie, bo naprawdę no nie będzie nigdy dobrze, jak będziecie tak myśleć i podchodzić do normalnych ludzi.
Bo w jaki, w jak, jak to ma wyglądać, no?
Poza tym spada szacunek do policji w społeczeństwie.
Oczywiście, w ten sposób.
No bo na przykład komuś kradną teraz samochód, a policja nie była w stanie dojechać.
Chociaż naprawdę my nie jesteśmy do was absolutnie źle nastawieni. Cały czas wierzymy, że jednak zaczniecie myśleć swoją głową, mózgiem.
Dlaczego? Bo chodziła i, masek, i, i do masek się czepiała, bo komendant wierzy, że ważniejszy, że my jesteśmy większymi bandytami niż osoby, które kradną.
Proszę pana, wszelkie pytania proszę kierować do rzecznika komendanta.
Ale to nie pytanie, no my
Ale wy macie tutaj...
Ja rozmawiałem
kierujemy, proszę pana, jeżeli pan się, jeżeli pan
Ja nie jestem uprawnionym.
z działem prawnym ministra Ministerstwa Zdrowia i obnażyłem ten dział prawny tak naprawdę.
stosuje się do litery prawa polskiego,
I nie może być tak, że później prawnik w Ministerstwie Zdrowia mówi, że on tego prawa nie pisał. A kto to pisał? Sprzątaczka czy pan Szumowski?
Proszę
No
Jedni jak, jak
pana, nie
nie może tak być.
będą jedni zganiać na
znam tematu,
Ale
drugich, to...
ciężko mi w tego odnieść.
jeżeli zna pan literę prawa, to powinien pan wiedzieć, że trzeba się stosować do Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, nie do rozporządzenia, bo rozporządzenie jest bez...
Nie no, to chodzi o prawo. Chodzi tylko o prawo. I do ustaw. A do rozporządzenie też, ale ma być
Bronicie bezprawia, no rozumiecie
Tak, ale...
zgodne z ustawą.
to? Bronicie bezprawia,
Otóż to.
A jeżeli jest niezgodne z ustawą, nie może być tak, że jest nadrzędne nad ustawą i nad konstytucją.
no to, to jest legalne? Bronienie bezprawa jest legalne, tak, według pana?
To wszyscy to wiedzą.
No niech pan powie, według, według, według pana, jako pan jest osobą publiczną, funkcjonariuszem publicznym, chroniącym strzeże pan prawo, to pan,
Bronicie bezprawia, no. To niech pan powie sam, no. No o co tu chodzi? No to jest manipulacja jedna wielka, nic więcej, a pan w to...
Ilu ludzi dzisiaj żeście widzieli, którzy upadli na tą wielką epidemię?
jak pan myśli, według własnej oceny, robi pan dobrze, wystawiając mandaty albo zaczepiając ludzi, którzy chodzą bez maseczki?
Ilu żeście zawieźli? Wczoraj ludzie padają jak muchy od, od miesięcy.
Proszę pana, nie jestem osobą publiczną, tylko funkcjonariuszem publicznym.
Je, no to, przepraszam, no to tak czy inaczej jest pan osobą publiczną.
To powinien pan bardziej wiedzieć, co pan robi.
Ani jednego przypadku przez siedem miesięcy osoby z koroną wśród y, pracowników, ani wśród klientów.
I jeszcze ponadto chciałbym pana poinformować o tym, że nie wyrażam zgody na publikację mojego
Mówię to jako
A
wizerunku.
osoba,
to akurat
Ale
która zna
nieprawda.
Ale to jest wykonywane przestępstwo, tak?
to akurat nie pana, to, to akurat nie, nie ma pan nic do
Przestępstwo może być nagrywane i
Tak nie może
powiedzenia w tej
wykorzystywane w
być.
kwestii, dlatego że właśnie pan jest osobą publiczną.
sprawie. To jest przestępstwo, pan może za to odpowiadać.
Nie jestem funkcjonariuszem.
Jak teraz dostaniemy mandat, to, nie, to dostaniemy go nielegalnie, tak?
Tak naprawdę nie dostaniemy, bo my nie przyjmujemy, to po pierwsze.
Panowie nie
Jeżeli panowie
No
przyjmują, tak?
weźmiecie ten, to my zakładamy wam sprawy z dwieście trzydzieści jeden kodeksu
oczywiście, że nie przyjmujemy. Oczywiście, oczywiście.
I to wy odpowiecie, a nie
karnego niedopełnienia
Założymy, założymy wam
komendant.
oceny
serio, jeżeli
Komendant nie będzie
obowiązków służbowych.
wystawicie nam mandat, to my zakładamy wam
pociągnięty do odpowiedzialności.
No nie może być tak, że my tylko jesteśmy ciągani po sądach, na widzimisię pana komendanta.
sprawę, informujemy was o tym. Z artykułu dwieście trzydzieści jeden.
Nas chroni jeszcze prawo
A zobaczycie, że
Na
i zaraz no pół roku czekaliśmy, aż się państwo zreflektujecie i porozmawiacie też ze swoimi
minie rok, dwa i wy też zostaniecie za to odpowiedzialni.
sześć miesięcy mieliście.
przełożonymi i tak naprawdę naciśniecie tam na tych u góry, którzy z was robią też i z nas.
To jest... To z pół godziny trzeba poczytać, żeby się tego dowiedzieć. Pół godziny poświęcić w ciągu tych
Wystarczy pół godziny.
Bo my wspólnie jedziemy na tym wózku tak naprawdę, wy i my.
sześciu miesięcy. To prawda.
Zobaczcie,
Macie swoje rodziny,
I teraz my
jak oni dzielą naród.
nie są
będziemy was też
Chcą specjalnie
policjantami, tak?
do sądu pociągać, żebyśmy w końcu
służby, funkcjonariuszy
Ale macie swoje rodziny, panowie, no
ustalili, jak wy
przeciwko własnym rodakom
nie są wszyscy
na podstawie ustawy są
nastawić.
policjantami, no
Przecież wasze dzieci też
obwieszane, my nie
wiecie,
będą
dostajemy mandatu, to
wiecie
gnębione, będą
wy dostaniecie
jakie mają zdanie, no.
szczepione, będą wszystko
dwieście trzydzieści jeden, a
Ale czekajcie,
musiały mieć.
jak to
bo
To jest normalnie
wejdzie na
dwugłos, dwugłos znowu.
chore.
wokandę, jak wejdzie na wokandę, to wiecie panowie, że wy tracicie połowę uposażenia.
Wysługują się wami normalnie jak...
No i my też mamy na was motyw, jak wy nam przeszkadzacie, my nie możemy pójść herbaty się napić. Dobra, to my też będziemy składać dwieście trzydzieści jeden. Jeżeli to będzie przechodzić, no to wy też będziecie mieli raz, że będziecie musieli chodzić po tych sądach i tak dalej. No to po co nam to jest?
I grozi.
Rozumiem pana jak najbardziej, ma pan do tego prawo, tak?
No.
Tak, mam, bo ja mam, znam prawo, bo wie pan, studiowałem prawo i mnie, prawni, i mnie profesorowie prawa uczyli, a nie z telewizji pan mi jedna
Ale nie rozumie pan tego, co pan robi. Tylko nie, szkoda, że pan nie rozumie tego, co pan teraz robi, że pan chroni dalej bezprawia, tak? I pan ma to zakodowane w głowie i nic do innego
A co pan, a
dziennikarka czy drugi.
do pana nie dociera,
co pan, a co
I ja tego się nie wyrzeknę, to
tylko żeby chronić
pan powie na to,
żeby była jasność.
tych, kurwa,
że przed chwilą się
Nawet jakbyście mi
zdrajców.
wypowiadał poseł?
broń do głowy przystawili, to ja się tego nie wyrzeknę.
Myśli pan, że pan zna lepiej prawo od pana
Tak samo jak
No wiem, bo
posła?
mój dziadek się nie wyrzekł
nawet w policji jesteście
Od posła pan
i moja
podzieleni.
lepiej zna prawo?
babcia.
Wiem o tym, o, o tym dobrze, byłem ostatnio na przesłuchaniu na policji, wiem, jakie tam ma część ludzi zdanie i druga część, także wiem, że i policja jest podzielona, tak samo jak i ludzie.
Poseł nie wie, co mówi. Chodzi mi o posła Grzegorza Brauna. Przed chwilą miał dłuż, długą wypowiedź. Jak pan był, pilnował tutaj porządku na tym zgromadzeniu.
To jest wszystko celowe zrobione. Żeby podzielić jak na najmniejsze
Druga sprawa, tak,
Pan na pewno
grupy.
ja już słyszałem o zastraszaniu, że was będą zwalniać i Ukraińców
słyszał. Może on się myli.
Lekarze dostają pięć
będą
Wszystko to jest zrobione
tysięcy za dwadzieścia
zatrudniać na wasze miejsce. Ja nie wiem,
od wiedzą, że ludzie są podzieleni.
cztery godziny, e,
wszyscy jesteśmy poddani metodzie strachu.
Nie lockdownu od razu,
dwadzieścia cztery godziny.
Was zastraszają, wy nas zastraszacie i to cały czas dąży tylko strach strachem poganiać.
tylko robią go stopniowo, tak? Trzy miesiące.